PROZAP, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, to polskie specjalistyczne wielobranżowe biuro projektowe świadczące kompleksowe usługi projektowe dla przemysłu chemicznego. Siedziba główna znajduje się w Puławach na terenie Grupy Azoty Zakładów Azotowych Puławy S A. Oprócz głównego biura w Puławach posiadamy także zamiejscowy oddział w Policach na terenie Grupy Azoty Zakładów Chemicznych Police S A. PROZAP należy do Grupy Puławy, a wraz z nią do Grupy Azoty, stanowiąc jej zaplecze inżyniersko-projektowe i jest zaangażowany we wszystkie najważniejsze inwestycje. Nasze usługi świadczymy podmiotom krajowym z sektora wielkiej syntezy chemicznej, do których należą najwięksi producenci nawozów i chemikaliów. Działamy także za granicą, na Bliskim Wschodzie, w Arabii Saudyjskiej, Emiratach Arabskich i innych krajach tego regionu. W zakresie realizacji dla przemysłu chemicznego posiadamy udokumentowane doświadczenie w projektowaniu wytwórni amoniaku, tlenu, azotu, dwutlenku węgla oraz gazu syntezowego. W sektorze nawozowym specjalizujemy się w instalacjach produkcyjnych mocznika, saletry amonowej, R S M, siarczanu amonu i żelaza, a także fosforanu mono i dwuamonowego oraz nawozów wieloskładnikowych. Nasza długa lista projektów referencyjnych zawiera także instalacje kwasu azotowego, siarkowego, fosforowego i fluorokrzemowego oraz innych chemikaliów jak amoniaku ciekłego, wody utlenionej, bieli tytanowej czy metanolu. Wieloletnie doświadczenie rozciąga się także na surowce do produkcji tworzyw sztucznych, w szczególności kaprolaktamu i melaminy. Aktywnie współpracujemy także z farmacją i przemysłem spożywczym, projektując między innymi instalacje ekstrakcji nadkrytycznej materiału roślinnego. Dla naszych klientów projektujemy obiekty ogólnoprzemysłowe i komunalne, jak hale, magazyny, budynki, pompownie, wodociągi czy stacje uzdatniania wody. W centrum naszego zainteresowania leży ochrona środowiska naturalnego przed niekorzystnym wpływem przemysłowej działalności człowieka. W naszej ofercie znajdują się systemy ograniczania emisji pyłu nawozów i amoniaku z systemów granulacji, a także instalacje odsiarczania spalin z elektrociepłowni. Nasze kompleksowe usługi projektowe obejmują wszystkie branże projektowe: technologiczną, budowlaną, mechaniczną, elektryczną, pomiarową, instalacyjną i montażową na każdym etapie inwestycji, od koncepcji aż do realizacji i oddania inwestycji do użytku. Posiadamy również doświadczenie w realizacji inwestycji pod klucz. Nasz zespół składa się ze stu trzydziestu osób, w większości inżynierów wszystkich specjalności z wieloletnim doświadczeniem w projektowaniu. W swojej pracy posługujemy się najnowszymi narzędziami projektowymi, dzięki którym projekty fabryk chemicznych w trzy D z rzeczywistości wirtualnej przenosimy do świata realnego.
Historia naszego biura rozpoczęła się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, a więc już ponad pięćdziesiąt lat wspólnie z naszymi klientami i partnerami tworzymy przemysł chemiczny w Polsce i na świecie.